Cześć, mówi PanŻycia i dzisiaj dowiesz się, dlaczego większość ludzi to pierdolone emocjonalne żuczki, które dają się rozjeżdżać przez świat jak gówno na kole od traktora. Słuchaj, jeśli twoim życiem rządzą emocje, to nie ty prowadzisz. Prowadzą cię strach, zazdrość, wstyd. Kończy się tak samo. Odpuszczasz, odkładasz, wybuchasz. A potem udajesz przed sobą, że tak miało być. Nie, nie miało. Ogarnij się, kurwa. Dziś ustawiamy stery. Zrobimy z ciebie gracza. Gracz nie czuje i płynie. Gracz widzi, nazywa, planuje i egzekwuje. Z dystansem, z dyscypliną, bez taniego patosu. Format jest prosty. Co to znaczy być ofiarą własnych emocji? Dlaczego ludzie się zapętlają w emocjonalnym gównie? Jak z tego wyjść? Narzędzia, ćwiczenia, protokół na każdy dzień. Na koniec dam ci wyzwanie. Zrobisz to albo dalej będziesz się taplać w szambie. Twój wybór. Zaczynamy. Segment pierwszy. Ofiara własnych emocji. Zaczniemy sobie od definicji. Ofiara emocji to człowiek, który myli bodziec z reakcją. Coś się wydarza, następnie ciało odpala chemię, następnie ty bezrefleksyjnie lecimy. Zero przestrzeni decyzyjnej, zero właściciela. Gracz robi inaczej. Żyje w przerwie między bodźcem a reakcją. Żyje w przerwie między bodźcem a reakcją. Gdzie można zmienić znaczenie i wybrać ruch. To jest punkt mocy. Objawy z życia. Lęk. Mail od szefa po 18:00, serce skacze, głowa robi film katastroficzny. Ty uciekasz w Netflix i cukier. Bodziec wygrał, bo nie zatrzymałeś taśmy i nie zmieniłeś narracji. Ludzie muszą mieć jakieś wytłumaczenie, nawet debilne. Gracz to wykorzystuje. Sam pisze narrację, nie daje pisać jej chemii. Zazdrość. Partnerka późno wraca, ty odpalasz śledczego. W realu to twój wstyd i brak sprawczości szukają wyjścia. Autosabotaż. Obiecałeś trening. Dziś nie mam siły. Problem nie jest w mięśniach, tylko w tym, że raz wybrałeś odpuszczam i mózg zapisał skrót. Od tej pory opcja pierdolę jutro jest łatwiejsza. Każde kolejne odpuszczenie wzmacnia ten szlak. To jest momentum w złą stronę. Identycznie działa momentum dyscypliny. Wybierz, co karmisz. Rdzeń problemu.
Afekt kontra premedytacja. Działanie w napędzie emocji kontra działanie z planu. Gracz planuje. Afekt łamie ci życie. Ego bez smyczy, zamiast pracować dla ciebie, prowadzi cię do durnych, honorowych wojenek, w których tracisz zimną krew i pozycję. Gracz trzyma ego na smyczy, dosłownie. Nadangażowanie ckliwe całym sercem w sprawach, gdzie trzeba kalkulacji. To zamgla widok i psuje decyzję. Segment drugi. Dlaczego tkwisz w emocjonalnym gównie? Pierwsze. Biologia lubi komfort. Mózg kocha oszczędzać energię. Nie wybierze ciężkiej rzeczy, jeśli go nie przeprogramujesz. Dlatego większość ucieka od dyskomfortu, chociaż to właśnie on buduje sprawczość i dobre samopoczucie po robocie. Dyskomfort jest przyjacielem. 2. Pętle wymówek. Jestem zmęczony, dziś nie mam nastroju. Gdy wchodzisz w strefę wyzwania, wymówki mnożą się. To normalne. Masz nauczyć się je rozpoznawać i przełączać z mentalu ofiary na mental wojownika. Jest trudno, robię to pomimo to. Robię to pomimo tego. Nieważne, czy trudno, czy nie trudno, robię to. 3. Brak jasności, czego chcesz. Ludzie chcą wszystkiego i boją się wszystkiego. Nie wiedzą, o co grają, więc miotają się za bodźcami dnia. Gracz zaczyna od brutalnej jasności. Czego chcesz? Jak bardzo? Ile bólu zapłacisz? 3 pytania, które ustawiają wszystko. 4. Ideologie i świętości zamiast faktów. Im więcej założeń i świętości w głowie, tym łatwiej cię rozgrywać. Elity używają nas jako nośnika idei. Gracz spala fantazję i robi swoje, po cichu. 5. Zła narracja równa się zła rzeczywistość. Rzeczywistość jest plastyczna dla tych, którzy umieją budować obraz, opowieść, reputację. Nie chodzi o kłamstwo. Chodzi o ramowanie i prowadzenie uwagi. To robią najlepsi. Od polityków po top CEO. I dlatego oni ustalają mapę. Ty też masz nauczyć się ramować własny dzień i własny ruch. 6. Brak treningu zimnej krwi. Najlepsi trenują chłód, emocjonalny crossfit, ekspozycja na problemy, czytanie gry, cierpliwość, brak afektu na twarzy. Nie czytasz z mojej miny nic, to jest tarcza.
Segment trzeci. Jak wyjść? Narzędzia, techniki, ćwiczenia. Dostajesz protokół gracza 1.0, 5 filarów, 12 szybkich narzędzi, 0 psychobełkotu. Robimy. Filar A. <clears throat> Dystanspoznawczy i nazywanie emocji. Pierwsze. Stop, klatka 3, 0, 30. 3 sekundy pauza, nic, 0 komentarza, nie oceniasz, 30 sekund oddechu. Jeden podwójny wdech nosem plus długi wydech ustami. Powtarzasz to 5 razy. Potem nazywasz. Jest we mnie złość, lęk, wstyd. Nazywanie obniża pobudzenie. Tylko, uwaga, z poziomu jest we mnie. Nie jestem zły. To język gracza. 2. Trzecia osoba. Mów do siebie po imieniu. Artur, Kamil, Jacek. Teraz robię X. To drobny hak, ale tworzy dystans i zwiększa samokontrolę. 3. Kartka, dwie kolumny. Lewa. Co czuję, jaki film puściła głowa. Prawa. Jakie ruchy i fakty. 120 sekund. Ręcznie. Decyzja dopiero po tym. Bo co innego jest to, co czujesz i jaki film puściła twoja głowa, a co innego mówią fakty. Dobrze o tym pamiętać. Filar B. Premedytacja zamiast afektu. Plan jeśli to. Czwarty punkt. Spisz 5 wyzwalaczy i gotowe ruchy. Jeśli po 18 dostanę maila z krytyką, odkładam odpowiedź na 12 godzin. Robię stop klatkę. 10 minut spaceru, rano piszę, odpowiadam merytorycznie. Jeśli partnerka późno wraca, zero śledztwa. Pytanie o fakty rano przy kawie, nie w nocy. Późno wróciła? Trudno. Idź spać. Ona też idzie spać. Przemyśl sobie, co chcesz się dowiedzieć, jak chcesz poprowadzić tą rozmowę. Ale nie w nocy. 5. Dziennik 3 pytań gracza. Codziennie rano. Co chcę? Jak bardzo? Ile bólu dziś płacę? Te trzy rzeczy resetują uwagę na cel i cenę. 6. Rule of two. Zanim coś napiszesz, wykrzyczysz w afekcie, druga wersja po 15 minutach. Publikujesz tylko wersję numer 2.
Filar C. Trening zimnej krwi i momentum. 7. Łóżko i cukier, piasek. Każdy dzień zaczynasz od dwóch rzeczy. Łóżko na tip-top. Pierwsze mikrozwycięstwo. Uczy, że detale mają znaczenie. To kotwica, która tworzy impet na resztę dnia. Nie chcesz? Trudno, robisz i tak. Cukier, piasek. Wybierz jedną małą niewygodę dziennie, która opiaszczy ci dzień. Zimna woda 10 sekund. Nawet 10 sekund. Jak bardziej wyrobisz się, to zrób 30 sekund. Super. Druga sprawa. Odmowa scrolla. Na przykład po godzinie 22 nie ma komórki. Nie ma żadnego scrollowania. Nie ma żadnego Facebooka, Instagrama, żadnych social mediów. Trenujesz z tym samym zgodę na niewygodę. 8. Nie dzwonisz z dzwon. Gdy chcesz odpuścić, daj sobie jeszcze 5 minut. To jest antyodruch odpuszczenia. Nigdy nie kończysz w momencie załamania. Przykład. Nie chce ci się treningu zrobić, nie wiem, nie chce ci się iść na spacer, pobiegać, pada deszcz. Daj sobie jeszcze 5 minut. Zamiast pół godziny idź na 10 minut. Ale idź. 9. Dobra narracja dają dobre wybory. Po treningu zapisz jedno zdanie. Dziś wybieram trudne teraz, żeby jutro było łatwiejsze. Utrwalasz momentum po właściwej stronie. Filar D. Ego na smyczy. Taktyczny chłód. Ten temat bierzemy w następnym podcaście. Pokażę, jak rozpoznawać wyzwalacze ego i odcinać paliwo, jak prowadzić rozmowę chłodem, pauza, pytanie, precyzja, jak ustawiać tempo i ramy, żeby decyzje zapadały po twojej stronie i jak negocjować bez afektu i kończyć sprawy krótko. Podsumowanie w jednym zdaniu. Nazywasz emocje, planujesz ruchy, budujesz momentum, a ego trzymasz na krótkiej smyczy. Zero teatrzyku. Wynik. Liczy się wynik. Zadanie do następnego odcinka. Stop, klatka 3, 0, 30 przy każdym bodźcu. Reguła 12 godzin, żadnej odpowiedzi w afekcie po godzinie 18. Jedna niewygoda dziennie. Rano 3 pytania. Co chcę? Jak bardzo? Ile bólu dziś płacę? Co chcę? Jak bardzo? Ile bólu dziś płacę?
I ostatnie, spisz 5 jeśli-to na tydzień. Chcesz mięso o ego i chłodzie? Wpadaj na kolejny odcinek bez wymówek. Zrób robotę i wróć. Dzięki wielkie, PanŻycia.